Ktoś ukradł mój dom, a ja muszę odkryć, który z tych skubańców to zrobił. I pomoże mi w tym wykrywacz kłamstw, który wysadzi głowę każdemu, kto spróbuje mnie okłamać. Subskrybuj i zostaw łapkę, jeśli nie chcesz, bym przetestował go na tobie. Kto był zdolny, by zrobić taką zbrodnię? Tego jeszcze nie wiem, ale na serwerze jest tylko żelazny, więc zaraz do niego pójdziemy i się przekonamy. <clears throat> Nie patrzcie się, ale tutaj znajduje się moja tajemnicza beczka detektywa, w której mamy specjalny sprzęt. Wykrywacz kłamstw, kontroler i skaner struktur. No oczywiście, tunika detektywa, no jak bez tego moglibyśmy się obyć? Skaner struktur umożliwia mi wykrycie wszelkich podejrzanych struktur znajdujących się pod spodem bądź nade mną. Jeśli ktoś ukradł mój dom, to dzięki temu będę mógł go zlokalizować. Za to wykrywacz kłamstw chyba nie muszę mówić, co robi. Każdemu kłamczuszkowi wysadzi głowę, więc zapowiada się całkiem bombowo. O nie, co ja zrobiłem, to było suche. No to zobaczmy, co u żelaznego. Żelazny mieszka na bagnach, obok mnie, znaczy obok mnie, ja już nigdzie nie mieszkam w sumie, więc ciężko powiedzieć, że obok mnie, ale mieszka na tych bagnach i właśnie wychodzi ze swojego domku. Perfekcyjnie. Dobra, to jest ryzykowna sprawa, ale lecimy. Zobaczymy, czy coś znajdziemy w środku. Okej, skaner struktur, aktywacja. O, wykryło mi to jako podejrzane struktury, ale to są zwykłe skrzynki. Może mieć za to coś podejrzanego niżej. Sprawdźmy jeszcze raz i... <gasps> O! A! O ty! Nic! Czekajcie, zadzwonię do niego.
Eee, dealer?
Um, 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 um. Dla ciebie detektyw dealer, panie żelazny.
Co ty tu robisz?
Chodzę i szukam osoby, która ukrywa coś przede mną, bo wiem, że ktoś ukrywa. Żelazny! O, proszę bardzo.
To ty siedzisz w moim magazynie, co ty chcesz? Wychodź stąd szybko!
Słuchaj, żelazny, będę musiał poddać się pewnym prostym e, kilku pytaniom. War Thunder to nie jest zwykła gra, to prawdziwy rollercoaster przez historię wojskowości. Dostępną wszędzie na PlayStation, Xbox, Mac, P C. W War Thunder realizm to nie żart. Od dźwięku śmigła po szczegóły na czołgu. A system uszkodzeń, uderzysz w czołg. No właśnie. Może lubisz stare czołgi? Proszę bardzo. Nowoczesne śmigłowce? Też je znajdziesz. Każdy pojazd w War Thunder to odrębna historia, którą sam piszesz. I wiecie co? War Thunder idzie z duchem czasu. Drony, uderzenia nuklearne. To prawdziwa symulacja współczesnego pola bitwy. Każda bitwa w War Thunder to jak nowy odcinek twojego ulubionego serialu. Nigdy nie wiesz, co się wydarzy. Deszcz, śnieg czy słońce. Każda pogoda zmienia pole bitwy. Od pustyni po zimowe góry. War Thunder zabierze cię w podróż do najróżniejszych zakątków świata. A najważniejsze, War Thunder nie zasypia gruszek w popiele. Ciągle coś nowego. Nawet jeśli kiedyś grałeś, teraz znajdziesz coś świeżego. Uwaga, uwaga! News dnia! Aktualizacja Kings of Battle właśnie wylądowała w War Thunder. Mapa Flanders zmienia się jak kameleon. Od drugiej wojny światowej po nowoczesne czasy. A do tego Black Hawk. No to dalej, klikaj link w opisie i pobieraj już teraz War Thunder za darmo. Nowi gracze i ci, którzy wracają po więcej niż sześciomiesięcznej przerwie, dostają bonusy. Od czołgów po skórki. Ale pamiętaj, to oferta limitowana, więc nie czekaj.
Co ja mam na głowie? Dealer!
Właśnie o tym chciałem ci powiedzieć, żelazny. To jest wykrywacz kłamstw. Jeśli będziesz chciał mnie okłamać, to twoja głowa wybuchnie.
Zdejmuj mi to!
Ale jeżeli powiesz prawdę, to przeżyjesz. Jak to dla ciebie brzmi?
Aha!
Żelazny, ile to jest? dwa plus dwa. Taki sprawdzimy test.
Cztery, te cztery, ja nie kłamię, ja ogólnie nie jestem kłam...
Dobra, sprawdźmy. O, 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 o!
Ała, co to jest?
I moi drodzy, tak jest, żelazny powiedział prawdę.
Ale powiedziałem prawdę! O, o!
To może tak, żelazny. Powiedz mi, czy coś przede mną ukrywasz?
E, no, oczywiście, że nie, no ja bym coś przed tobą ukrywał, no dealerek, znamy się tyle lat, ja bym coś, ja bym coś ukrywał przed tobą, nie!
Hmm? Mhm. Sprawdźmy, sprawdźmy. O! Okej, żelazny.
To czerwone znaczy, że, że nie kłamię, tak?
Czyli wiemy, że kłamiesz. To ukrywasz.
E, gdzie, dealer?
Chcesz zapowiedzieć? Właśnie, gdzie jest moja baza? Albo dobra, może nie. Po kolei, wszystko po kolei. No to przyjrzyjmy się, żelazny. Co ty możesz przede mną u... <gasps> Skąd ty masz takie rzeczy? Człowiek, który mieszka... Golem w sumie, który mieszka w drewnianej chatce na bagnach, ma coś takiego. No, żelazny.
No jak to skąd? No, no ja przez ostatnie trzy dni nie miałem czasu budować domku, tylko chodziłem po kopalniach. No logiczne, że jak się kopie, to nie ma się czasu budować.
Czekaj, czekaj, czekaj. Sprawdźmy to, żelazny. Czy ty mnie okłamujesz?
No ale ja przecież ja bym cię nie okłamał, mówię ci!
A? Ha!
No i co?
Nie kłamiesz.
I co, łyso?
No trochę łyso. Przejdźmy do soczystych konkretów, panie żelazny. Powiedz mi, czy znajdę coś, jeżeli moim skanerem struktur będę tutaj sprawdzać okolice? On sprawdza wszystko do góry, do dołu, czy coś się nie znajduje.
No gdzie, gdzie? No po co, po co ma, ma coś skanować w ogóle, dealer?
Jak po co? Czy znajdę, czy nie, żelazny?
Przecież to wszystko jest, przecież pytałeś mnie, już mówiłem ci, że nic nie ukrywam w ogóle.
Czy z... Okej, sprawdźmy, sprawdźmy to, sprawdźmy, stój, stój, nie, nie chcesz w wodzie.
Eee, nie, proszę, nie, nic tutaj nie ma, nic nie ukryję.
O, o! Czyli jednak żelazny, czyli jednak coś tu jest.
No może gdzieś głęboko, ale do, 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 do Knesa rzeczy.
Aha. Mhm. Dobra, zróbmy tak. Zaprowadzisz mnie tam, czy po dobremu po prostu mi pokażesz, gdzie jest mój dom.
No ja ci mogę pokazać, ale to nie twój dom, tylko jakieś tam y, pierdoły schowałem pod ziemią, po prostu ci nie chciałem mówić.
Pierdoły schowane, aha. No, chodź, zobaczymy wszyscy, jakie żelazny trzyma pierdoły pod ziemią.
Bo wiecie, że są jakieś graty do Knesa, a ty tutaj mi kurde jakieś śledztwo robisz.
Dobrze, dobrze, przekonamy się, żelazny. Jak to są pierdółki, to co ci szkodzi nam to pokazać? Oczywiście, że tak.
Dobra, odwróć, nie, odwróć się, odwróć się, nie możesz pa- odwróć się, nie możesz patrzeć, gdzie to jest.
A... Żelazny, ale ja, ja wcale nie mam bladego pojęcia, gdzie jest twoja baza.
Odwróć się!
W życiu bym nie wpadł na to, gdzie jest twoja baza, żelazny. Co ty?
Chodź, już możesz przyjść.
Nikt by tego nie zgadł. O, okej.
Już możesz, chodź tu.
O, to tutaj jest, okej.
Tak, ale poczekaj, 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 poczekaj.
Okay. Może ty pierwszy?
Tak, ja pierwszy, bo ja tam muszę wyłączyć y, rzeczy, żebyś mógł bezpiecznie wejść.
Dobra, to wyłącz żelazko, żelazny.
Mówię ci, że to głupi pomysł jest, zapraszam!
Żelazny, czy to nie jest aby... Co, co, co to jest? Co jest grane?
<laughs> Mówiłem ci, żebyś się nie interesował nie swoimi sprawami, żegnaj!
Żelazny! Co ci też, co to jest? Co, co, co jest grane? Co to za miejsce? To jest parkour? Czy to jest parkour z jakimś ogniem? Tak! Te wieżyczki do mnie strzelają! Pożałujesz tego srogo! Co to za okropne kraty? Żelazny, ja wiem, że ty gdzieś... A! O nie! Muszę być bardziej ostrożny, to są kolce! To jest ryzykowne. Trochę jest git. Żelazny, jesteś tam w środku.
Nie! Nie ma mnie!
Słyszę tych osadników.
Nie ma mnie tu, mówię ci!
Okej, sprawdźmy. Spra- Widzę cię!
Nie ma mnie!
Widzę cię, frajerze!
Nie ma mnie do...
Oberwiesz piorunem! No chodź, lepiej mi otwieraj, lepiej mi otwieraj.
Dobra, dobra, ła! Już, już, chodź, zostaw mnie już w spokoju.
Co jest? Ty serio masz tu masę villagerów? Żelazny, co ty z nimi robisz?
No mówiłem ci, no i na co, po co ci do tego?
Co ty tutaj robisz z nimi? Okej, dobra, wiesz co? Nie interesują mnie te twoje sekrety. Przejdźmy do konkretów.
Nie mogę ci powiedzieć.
Czy to ty, żelazny, ukradłeś mi mój dom?
Jaki dom? Nie, no oczywiście, że nie!
Czyli nie, sprawdźmy.
O co ty mnie podejrzewasz?
Okej, czyli to nie byłeś ty.
Mówiłem ci! Przecież wiesz, że my jesteśmy najlepsze ziomki od zawsze!
Czekaj, czekaj, czekaj. Jesteśmy najlepsze ziomki, mówisz?
No oczywiście, że tak!
Sprawdźmy to. Najlepsze ziomki.
Zawsze byliśmy, dealer, czemu to, czemu to w ogóle sprawdzasz?
<gasps> Nie jesteśmy najlepsze ziomki, wcale tak nie myślisz!
Dobra, zostaw mnie!
O ty dra...
<laughs>
Jeśli to nie był żelazny, to to był Doknes, który zamieszkał w swojej nowej chatce. Ciekawe skąd miał tyle miodu. Zaczynam nagrywać wszystko, co będzie działo się na serwerze i w ten sposób żaden ruch Doknesa nie zostanie pominięty. Najpierw się spytam, Doknes, jesteś? I zobaczmy, co on... <gasps> Skubany ma tyle T N T? A co? Jesteś w domu? Chyba go nie ma w domu. Zaraz będę. Okej. Musimy działać szybko. Pełno mleka! Kto normalny ma tyle mleka na chacie? To nie są normalne itemy, jak się ma w grze. Dobra, weźmy sobie to T N T, weźmy sobie obsydian, to się może nam potem przydać. I na wszelki wypadek weźmiemy sobie jego kill-off. Tak, aby się schować. O, w sumie to jakoś dosłownie tutaj, przy domku. Skubany może tu być w każdej chwili.
Dealer, jesteś tu? Dealer, na, i przejdź mi na górę? Nie, ej, co jest?
Dobra, dobra, Doknes, jestem, jestem, mordeczko.
Dealer?
Słuchaj, mam do ciebie sprawę, mam do ciebie sprawę.
Co jest?
Ja wiem, co ty zrobiłeś, może w ten sposób.
Yy, jaką?
Nie wiem do końca, jak to zrobiłeś i gdzie ukryłeś te sekrety.
Co, co zrobiłem?
Przeskanowałem całą twoją okolicę i wiem, że tutaj nic nie masz. Jakby nic tu nie masz, masz swój domek tylko, tak?
No, no, nie, no nie mam, ja nic nie, ja nic nie ukrywam, nie mam mleka w skrzynkach.
Zabawimy się inaczej, Doknes. Proszę bardzo, spójrz, co masz na głowie. To jest wykrywacz kłamstw. Jeśli powiesz kłamstwo, twoja głowa wybuchnie.
Co ty mi zrobiłeś? Jak to zdjąć?
Nie, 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 nie zdejmiesz tego, stary.
O nie! Mogę to jakoś moją pałką?
Nie, nie możesz tego swoją pałką, Doknes.
Ja, ja mówię prawdę, nie mam mleka w skrzynce.
To, o, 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 to jest dobry test. No, sprawdźmy. Mówisz, że nie masz mleka w skrzynce, tak?
Nie mam mleka! Nie mam! Nigdy nie mam!
A, o, proszę, proszę.
A! Co to było? Co się stało?
To były skutki kłamstwa, panie Doknes, a więc wiemy dobrze, że nasz wykrywacz kłamstw działa perfekcyjnie. Co to jest? Co to jest takie mleko, Doknes?
Ale nie...
Co to jest?
Wolę ci nie mówić, po co mi to, ani skąd to mam. Nie jestem podejrzany, ja nawet przy sobie nic podejrzanego nie mam. Ja jestem totalnie legit.
Okej. Sprawdźmy to, czy jesteś legit? Uwaga, wykrywacz kłamstw powie prawdę.
Tak, jestem! Nie mam przy sobie Endroda i masy kwiatków.
Nie! A więc jednak Doknes! Znowu kłamie. Jakby ten gość, czy ty w ogóle, czy ty umiesz mówić prawdę, Doknes?
Umiem mówić prawdę, umiem, umiem.
Okej, sprawdźmy, sprawdźmy, czy umiesz, Doknes. Ha, panie Mondralo?
Umiem mówić prawdę. O, uff, uff.
O! Umiesz mówić prawdę. Więc to nie jest takie straszne, widzisz?
Tak, tak, umiem.
Czy Doknes wiesz coś o kradzieży mojego domku?
Nic, a nic, ja nawet nie wiem, gdzie ty masz domek. Dealer, uspokój się, ja się przeprowadziłem, żeby mieć spokój.
Wiesz co, właśnie w tym jest problem, Doknes. Tak, właśnie w tym jest problem, że ja też nie wiem, gdzie mam domek. Czy wiesz coś, Doknes, o tym, kto ukradł mój domek?
Nie, nic a nic, ale myślę, że to mógł być żelazny, to na pewno był żelazny.
Okej, sprawdźmy. Uwaga, to mógł być żelazny, to...
To nie byłem ja.
To nie był żelazny Doknes. Ja dobrze wiem, że to byłeś ty, Doknes!
Słuchaj, dealer, ja nie mam czasu na te głupie rozmowy, ty próbujesz jakoś podchwytliwie. Nie, nie, nie godzę się na to, nie godzę się na to, nie.
Nie jest podchwytliwe. W żaden sposób to nie jest podchwytliwe, Doknes.
Nie, ja wychodzę, nie będę z tobą rozmawiał, nie będzie rozmowy na takim poziomie. Nara, dealer. Fu, z M W-ką, o! I zaproś go do domu, ciekawe, czy się zmieści.
O, o Boże, nie no, to, to musiał być Doknes. To, to jest dokładnie takie zachowanie, jakiego bym się spodziewał od osoby, która by ukradła domek. Zróbmy tak, sprawdzimy nagranie, które zrobiłem przed chwilą. Płynie łódką jak gdyby nigdy nic. Spytałem go, czy jest na serwerze. Aha, odpisał mi. Okej, i zawrócił z domku, czyli skądś płynął. Co to za miejsce? Gdzie to jest? Teoretycznie na tamtych kordach, z tego co mi wiadomo, nikt nigdy nic nie robił. Więc znajduje się tam coś, o czym ja nie wiem. Ale najwyraźniej Doknes coś tam musiał zbudować. I faktycznie pobiegł prosto do swojego domu. Co jest grane? Zabija owce? Dobra, dobra, to, to jest oficjalnie jakiś chory furiat. Wróćmy na serwer i sprawdźmy, co się kryje w głąb tej rzeki. Okej, okej. Szybka akcja. Drewno. Będziemy potrzebować na pewno łódkę, żeby dostać się bardzo szybko w tamto miejsce. Tak, tak, to była ta rzeczka, dokładnie tak. I teraz to, co nam się przyda, to skaner struktur.
O nie! On idzie dokładnie tam, gdzie myślałem. Skąd on zna tą trasę? Skąd on wie? Łódka, łódka, nie mam łódki. Dobra, będę biegł po prostu za nim brzegiem.
Sprawdzimy dokładnie, w którym miejscu Doknes coś przed nami kryje, bo na pewno to jest coś pod wodą. Mogę się założyć o łapkę w górę, nie wiem.
Czy on skanuje? I to tak wygląda, jakby coś skanował. O nie, jestem w tarapatach. On ewidentnie czegoś szuka.
A! A! Okej! Coś tam jest!
Nie no, teraz już jestem pewien, że mam przechlapane. Teraz to już jestem pewien, że to się całkowicie wydało.
Nic nie widzę jeszcze, ale słyszałem. Aha. To musi być gdzieś... O! Okej! Wyłapało sygnał. Ca! Ewidentnie coś tutaj jest. Chwila, bo to czego nie ma, to powietrza. O! O! Dobra, muszę być sprytniejszy. Szybkie nurkowanie i... Lecimy, lecimy do dołu! To na pewno tędy. Przecież to wygląda nawet jak wejście do bazy. To zły pomysł, a? Jesteśmy! Trafiłem gdzieś do jego tajnej bazy, wiedziałem! Co to ma być? To są bloki, z których był zrobiony mój dom. Pomnik, co to za drań? Co on tu kombinuje? Przecież to na pewno są moje zbroje. Misio! To jest mój misio, to jest mój totem! Jaki drań, jakie hamidło! I te diamenty na pewno też są moje. Eteryt? Oczywiście, że mój. Przecież Doknes nie ma... O! Proszę, proszę! Kogo my tu mamy? Pan Doknes!
A, a to, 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 nie, to nie jest tak, jak myślisz?
O! No, to może zróbmy tak, Doknes. Czy to są rzeczy z mojego domku?
Nie, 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 to nie są rzeczy z twojego domku.
Uwaga! Przekonajmy się!
To są wszystko znalezione.
Oczywiście, że to są rzeczy z mojego domku, Doknes, więc jak śmiesz mi tu kłamać? Misio, ja by poznaję ten totem, on nazywa się nazywa Misio.
Ja, ja mogę ci jakoś, nie, mogę ci oddać mój najcenniejszy miecz.
Wiem, że to jest Misio. Dobra, okej, zróbmy tak, zróbmy tak, stary, mam pomysł. Powiedz mi jeszcze tylko jedno.
Jaki?
Czy to są bloki z mojego domu?
To znalazłem w wiosce.
Doknes, wiesz, że mój dom był przy wiosce, tak?
No, dlatego wziąłem rzeczy z wioski.
Zróbmy w takim razie w ten sposób.
Wszystko, co mówię, jest prawdą.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem. Na razie tu poczekasz sobie, Doknes, dobra? Nie masz żadnych rzeczy przy sobie?
A
Powiedz, czy masz jakieś rzeczy przy sobie niebezpieczne?
to jest najbardziej niebezpieczne, co mam w ręce.
A, Endrot!
To naprawdę nie moja wina?
To nie twoja wina, to nie ty, tak?
To nie moja wi- to nie moja wina.
Okej, sprawdźmy. Sprawdźmy, to nie twoja wina, no.
To nie moja wina, dealer.
To nie twoja wina w takim razie.
Naprawdę.
No, Ej, chwila.
Widzisz? Widzisz? Ja ci mówię!
Chwila, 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 chwila. Czekaj, czekaj, czekaj. O czym ty mi gadasz? Chwila, chwila, bo ja już się pogubiłem.
No pomyśl logicznie, jak ja mógłbym ci ukraść dom? Ja nie mam nawet takich komponentów, by takie rzeczy robić.
No, nie wiem, jakiś... No taka maszyna do zmniejszenia domów, pewnie coś takiego masz. Ostatnio mi zresztą zgniotłeś dom, chamie.
No ja, ja nie mam, ale wiem, kto ma. I to nie jestem ja.
Kto ma? Kto ma?
No, no, no zgadnij, no kto może mieć takie rzeczy? No oczywiście, że nie ja. Ten z dużym picem.
Czekaj, czekaj, Enzi to Enzi?
O Enzi!
Dobra, Doknes, ty tu poczekaj, a ja chyba będę musiał iść na herbatkę z panem Venomem? Ej, Doknes!
Co?
Potrzebuję ten hełm, pyk!
Ała!
No, no, dobra. Elegancko, więc nie ruszaj się, baw się dobrze.
Co za debil. Dobra, wykopuję się stąd, zapomniał o podłodze. <laughs>
Enzi, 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 jesteś może na chacie? Widzę, widzę, że jesteś jak coś.
Cześć? <laughs> Cześć, hej, jestem.
Chodź, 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 chodź. Pogadamy, pogadamy sobie, co?
Pewnie, że tak.
Pogadamy. Ja najpierw sobie tak zeskanuję tutaj, zobaczę, czy coś ukrywasz.
A co się dzieje?
Nie, nic nie masz tutaj skrzyneczki. Dobra, e, Enzi, <clears throat> musimy pogadać.
Co się dzieje?
Proszę bardzo. To, co masz na głowie, to wykrywacz kłamstw, panie Enzi.
Ała! Co ty gadasz?
E, to może zróbmy w ten sposób.
A po co to? Do czego to potrzeba?
No, tak wiesz, żeby sprawdzić, prawda, kto mówi prawdę, kto kłamie, bo dzieją się ostatnio straszne rzeczy na serwerze.
O!
Czy nie ukrywasz nic przede mną, tak?
Nie. Nie, no dlaczego miałbym coś ukrywać?
Okej, sprawdźmy, czy nic nie ukrywasz w takim razie.
O!
O! Proszę bardzo, Enzi, jak coś, to znaczy, że ukrywasz. Takie czerwone, piorun, walnęło cię, tak?
Se serio nic nie ukrywam, jakby nie mam nic do ukrycia.
Dobra, słuchaj, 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 mogę wejść do środka, Enzi, w takim razie nic nie ukrywasz, tak?
Chyba możesz?
Dobra, dobra, to chodźmy, chodź, przejrzyjmy sobie tutaj, tutaj nic nie masz, okej, nic, ej, ty faktycznie nic tutaj nie masz, masz bardzo biedny domek, stary, ale dobra, nie będę ci tutaj chodzić, obrażać, przepraszam bardzo, to, to było niemiłe z mojej strony. Hmm, no nie, tak chodzę, grożę ci, to jest niemiłe troszeczkę, ale wiesz co, kradzenie domków też jest niemiłe, ale czekaj, rozmawiałeś z Doknesem może ostatnio?
Hmm.
Miałeś z nim kontakt?
Nie, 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 nie przypominam sobie.
Nie. Nie, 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 okej, mówisz, że nie.
A...
O, i to kłamstwo! Enzi! Kiedy się nauczysz, że nie wolno kłamać? Zwłaszcza jak masz wykrywacz kłamstw na głowie.
Uważam, że ta maszynka nie działa.
O, już, już to testowałem, ona zbyt dobrze działa. Tak być nie będzie, Enzi! Ja wiem, że to ty stoisz za kradzieżą mojego domku i w ramach zemsty...
Dealer! Dealer! Dealer, stój!
Co? Co stój?
Stój!
Co mnie powstrzyma?
Nie niszcz mi domu, proszę cię. Dealer, e, to nie jest do końca tak, jak myślisz.
Hmm? Hmm, a jak?
Może po prostu chodź za mną, pokażę ci coś.
Co, mam iść za tobą. Czekaj, czekaj, czy to jest pułapka?
Ale...
Może w ten sposób. Czy to jest pułapka, Enzi? Czy ty chcesz mnie wpuścić malinę?
Nie, nie, to nie jest pułapka, nie.
To nie jest pułapka, okej. Sprawdźmy w takim razie, czy mówisz prawdę i... O! Panie Enzi! To jednak umiemy mówić prawdę. Dobra, to prowadź mnie. O co chodzi w takim razie? Może mnie olśnisz.
E, zabierz to T N T z mojego domu, proszę ciebie.
A, dobra, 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 okej, w sumie racja.
Słuchaj, Dealer, nie wiem, czy słyszałeś być może, że tutaj u siebie w domu czasami pracuję nad różnymi brońmi, takimi różnymi rzeczami.
Czy to jest dom dziadka, mówisz?
Coś ci się obiło uszy?
Właśnie je, coś mi się obiło uszy, tak, Doknes też coś sugerował, ale kontynuuj. Jakimi brońmi?
No właśnie i kurczę, właśnie sytuacja wygląda w ten sposób, że stworzyłem pewną rzecz do właśnie jakby kradnięcia domów i Doknes o to wypytywał i w zasadzie to wszystko...
Ej, wziąłem. No. Czyli to jest twoja rzecz! Chwila, chwila, chwila.
Tak.
Czy to jest twoja broń? Gdzie, gdzie ona jest? Pokaż mi ją, stary.
Ona jest u góry. Wszystkie rzeczy są u góry zabezpieczone, bo jakby wszystko to jest moje. To nie było nigdy używane. To jest wszystko, wiesz, chronione tak, żeby nie mogło zostać...
Wszystko jest twoje. Ej, Enzi, tu nic nie ma! Kradziej domów!
Ej, co jest?
To jest...
Moje rzeczy!
Zbita szyba. E, Enzi, nie chcę nic mówić, ale twoje zabezpieczenia czy zabezpieczenia dziadka... Coś poszło nie tak chyba, stary. Tutaj zostały ci tylko dwie rzeczy.
Mam zawał.
Widzowie, łapki w górę szybko! Enzi ma zawał! Nie, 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 stary.
A, dobra, już mi lepiej.
Z... Dobra, dobra, dobra.
Wszystkie rzeczy zostały skradzione. Co tutaj?
<laughs> Widzę, widzę. Nie, nie wszystkie. Ej, Enzi, Enzi, zobacz, zobacz. Jest wyrzutnia T N T.
Co ty?
To, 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 czy to działa?
No, chociaż coś się stało, bardzo dobrze.
To, to, to działa? W sensie jakby to po, po, to po prostu... Sorry, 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 sorry!
Ale nie w domu! Nie w domu! O!
O, o, to, to, o!
Mówiłem, że ten dom jest zabezpieczony.
Fak, faktycznie, znaczy w sensie widzę, że da się zbić szybę, ale przynajmniej T N T nie zrobiło.
Znaczy, to jest dosyć dziwne, jakby... Jedyna osoba tak naprawdę, która wiedziała, że mam coś takiego, to Doknes.
Okej. To wszystko ma sens, Enzi. To musiał być Doknes. Wiesz co? Wydaje mi się, że powinniśmy go ukarać za to, że ukradł mój domek i ukradł twój sprzęt.
No to na pewno okradł mnie dziad jeden.
Plus tej sytuacji jest taki, Enzi, że doskonale wiem, gdzie Doknes jest uwięziony na serwerze. W swojej tajnej bazie, w klatce z obsydianu.
Idealnie.
Mamy jedną wyrzutnię wybuchową. Masz coś jeszcze, Enzi, żeby rozwalić mu tę chatę? Tak, wiesz, razem, wielki wybuch, wbijamy, niszczymy, no.
Tak, oczywiście, genialnie się składa, bo akurat wychodzi, że takich wyrzutni mam dwie.
O! Perfekcyjnie! No to lecimy do Doknesa z niespodzianką.
Dealer, powiedz mi, ty wiesz w ogóle, gdzie my płyniemy?
Tak, tak, Enzi, uwierz mi, dobra, żyjesz, masz, masz wodę, dobrze, dobrze, słuchaj.
O!
To jest tajna baza Doknesa, w której na pewno trzyma nie tylko mój dom, ale też twoją zbroję, znaczy te, twoją broń, więc w sensie, czekaj, uważaj, bo to jakby już chcę to rozwalać.
Wow. O!
Trzeba wszystko rozwalić, stary, według mnie, jak leci.
Dobra.
Niech drań po prostu po... Ej, ej!
A gdzie on?
Co jest grane? On tu był! Jak on uciekł?
On tutaj by...
Oh no, oh no, jak on tu wyszedł?
Dealer, on ci wyszedł tutaj dołem, geniuszu.
Jak to? O nie!
Nie zakleiłeś dołu.
Nie, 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 na pewno zakleiłem dół. Dobra, to nie jest ważne, to nie jest ważne, stary.
No, skoro go nie ma, to nie mogłeś.
Ważne jest to, że zemsta jest słodka i można... Ej, to jest bardzo, bardzo dobre.
Mega. Uważaj!
O!
<laughs>
Dobra, to mi się podoba.
Co się dzieje? Ej, dealer!
No, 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 no.
Dealer, bo ja coś tam widzę. Co, co tam jest?
Ej, ej, to jest mój dom, jak nic, czekaj, to nie strzelaj, nie strzelaj tam.
To jest twój dom?
To jest mój dom, poznaję go.
Okej.
Cały mój domek, wycięty i wklejony. Czy to tak działa ta twoja maszyna do kradzenia domów? Czy to jest... Ej, ej, Doknes!
Mniej więcej tak.
<laughs>
O!
Pogrzało cię, stary, jak ty?
Nigdy mnie nie złapiecie! I teraz odpruwam zespół R...
Ej, ej, on...
O nie, to nie ten blok, o nie.
Ej, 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 po
Czekajcie.
Co, co się dzieje?
prostu, on chyba, on chyba chce odle... E, to działa?
Czemu moja maszyna nie działa? Skończ ostrzeliwywać mnie T N T! O, na szczęście masz zeza. Ja Aaa!
<laughs> Czekaj, zaraz trafimy, zaraz trafimy.
Mój róg! Nie! Mój róg! Mój róg!
O!
Okej.
Wspaniale! Enzi, misja wykonana.
Myślę, że dostał.